Witam serdecznie, barany. Mam taki plan do podpowiedzi na miesiąc maj z kart Tarota, a także wyciągnięcie dla Was anielskich kart, które też są tarotem anielskim, a na końcu wyciągnę dla Was anielskie karty do tej terapii anielskiej, których używałam w zeszłym miesiącu również. I połączę razem wszystkie, wszystkie te karty, żeby było już dla wszystkich znaków ogólnie tak jak we wszystkich tych czytaniach, które robię. No więc na sam początek zapraszam barany. Zobaczmy, jakie będą rady od tarota. Po trzy karty oczywiście, tak jak anielskie karty. Zobaczmy. No już wiecie, czytanie jest już zrobione na miesiąc maj, więc myślę, że już dość dużo macie tam podpowiedzi, jeśli chodzi o miesiąc maj. Dość dużo macie tam przedstawionych sytuacji, także już tam coś na pewno wiecie, co zmienić, czego nie ruszać, co popchnąć naprzód, z czego się wycofać. Natomiast tu będzie taka podpowiedź po jednej karcie troszeczkę na przeszłość, tę, tą taką tuż, która niedawno miała znaczenie, teraźniejszość i na przyszłość. Zobaczmy, co się takiego dla Was tutaj pokaże. To będą takie najważniejsze rzeczy, na które należy zwrócić uwagę. Dobrze. Oj, same buławy. No, to jest typowo Wasza energia, barany. No i chciałam tutaj zaznaczyć, że ta energia Was tutaj widać bardzo ładnie prowadzi w miesiącu maju. No więc coś bardzo szybko mm, się działo, coś bardzo szybko odchodzi już do przeszłości. Być może, że nie coś bardzo szybko odchodzi, ale coś, co szybkie działanie ma, odchodzi w przeszłość. Więc to może być też jakieś, jakaś sytuacja, która bardzo szybko się potoczyła, na którą nie mieliście wpływu, odchodzi do przeszłości.
No dziewiątka buław jest teraźniejszością, więc to jest karta takiego zmagania się z przeszkodami w życiu, więc tutaj na, na maj macie taką kartę. Widać, że będziecie się zmagać w maju właśnie. To jest karta, która mówi o takim, o niepewności, o braku stabilizacji. To jest coś, co będzie Was blokowało w pójściu naprzód. Więc takie odczucia możecie mieć, one będą przeważały w maju. No i dziesiątka buław, to kolejna buława. No, jak widać, jesteście sobą w miesiącu maju. Natomiast no dziesięć buław wiemy, że to już jest dźwiganie ciężaru, którego już nie możemy udźwignąć i to jest taki ciężar, który nas przytłacza. I to jest taki ciężar, gdzie już więcej nie jesteśmy w stanie znieść. Ale to zapamiętajmy, bo to są nasze odczucia. To tak naprawdę jest wszystko do przeżycia, tylko to są takie nasze właśnie odczucia. Więc takie rzeczy będziecie tutaj w maju jakby przerabiać, barany. Ja teraz wyciągnę dla Was po jednej karcie również tarota, ale anielskiego. To już jest coś innego. Także tutaj też będzie od aniołów wskazówka i jakaś informacja dla Was. Być może, że komuś coś akurat się przyda. Jakaś uwaga, jakaś informacja, coś, na co wyczekujecie, coś, czego potrzebujecie. Może gdzieś po prostu nie wiecie, macie jakieś, załóżmy, dylematy, z którymi nie możecie sobie sami poradzić. To tutaj, no może to być podpowiedzią dla Was, bo to są anielskie karty, aczkolwiek to jest też tarot. Dobrze. Zobaczmy, co dla Was wyjmiemy, baranki. No, znowu ognistość. Jak najbardziej Wasza energia w miesiącu maju się pokazuje. Mhm. No właśnie. I tutaj macie takie mm, podpowiedzi właśnie od aniołów. Dziesiątka ognia.
To jest taka anielska karta. Zbyt dużo pracy, zaakceptuj pomoc od innych. Życie wytrącane z równowagi. No właśnie, więc tutaj mogą Was dopaść problemy zdrowotne, więc nie bierzcie wszystkiego na siebie, nauczcie się dzielić obowiązkami, postarajcie się zaangażować w jakieś obowiązki domowe, rodzinę całą, ponieważ ten ciężar tutaj jak najbardziej widać po tych kartach buławach. Dźwigacie zbyt długo i po prostu nie dajecie już jakby rady. To jest, na, to jest za duży nacisk na Was. I tu jest rada od aniołów, żebyście nauczyli dzielić obowiązki pomiędzy domowników, ponieważ no może to się tak okazać, że coś odbije się na Waszym zdrowiu negatywnie, więc tutaj jak najbardziej podzielić wszystko to, co macie takiego mocno stresującego, może to dotyczyć domu, a też i różnych innych spraw i obowiązków, ponieważ brak tu równowagi i może zdarzyć się, że coś tam na zdrowiu ucierpicie, więc tu jest zalecenie od aniołów, żebyście podzielili obowiązki pomiędzy domowników. Następną kartę, którą dla Was wyciągnęłam, to jest karta świata. No i tutaj jest Archanioł Michał. I dobrze wykonana robota, Archanioł Michał jest zadowolony i bardzo chwali Was za pracę, którą wykonaliście. To jest taka, to jest taka nagroda, że tą ścieżką, którą podążacie, jest właściwą, jest właściwa ścieżką, właściwą. Taka informacja od Archanioła Michała, że w tym kierunku, w którym idziecie, to jest na chwilę obecną, więc teraz, w którym się znajdujecie i wasz kierunek, który obraliście sobie, jest właściwym kierunkiem i tu macie potwierdzenie od Archanioła Michała, więc tutaj to też jest bardzo ważna informacja. No i co macie na przyszłość? W najbliższej przyszłości trójka powietrza. No więc no taki wielki smutek, to jest czas takiego jakby odpoczynku na uzdrowienie i taka potrzeba przebaczenia, jak i sobie, tak i innym, więc to w najbliższym czasie będzie ważne, żebyście taki krok uczynili w najbliższym czasie. Dlatego, że to jest taka rada właśnie od aniołów, aby zachować równowagę w życiu, i żebyście mogli później swobodnie pójść naprzód. Jest to ważne, żebyście takiego kroku właśnie dokonali. Ten smutek, który Was gdzieś tutaj będzie przeszywał w miesiącu maju, należy jakoś przyjąć z pokorą, przejść przez niego spokojnie, a wówczas przebaczyć tym, którzy gdzieś nam zadali jakiś ból lub cierpienie, a także i przebaczyć sobie, ponieważ to jest taka rada, że aniołowie mówią, że jeśli tego nie wykonacie, będzie Wam ciężko pójść do przodu, więc tu jest potrzeba właśnie takiego pogodzenia się ze wszystkim w najbliższym czasie i takiego odpuszczenia, jak i wszystkim dookoła, tak i sobie. No i teraz z anielskiej terapii karta. Zobaczymy, jakie będą zalecenia i co tutaj dla Was będzie do wykonania ważnego w miesiącu maju. Jaka będzie rada od aniołów na, na to, żeby anielska terapia to jest, żebyście stanęli mocno na nogi i żebyście potrafili dokładnie osądzić sytuację, ocenić i żebyście potrafili wyjść z impasu. Tak jak już wiecie, to jest anielska terapia, to jest jeszcze coś innego. Zobaczmy, co tutaj. O, jedna już wypadła. Spójność. Następna. Prawo przyciągania. I kolejna. Medium. Dobrze. Zobaczmy, jakie działania należy podjąć. No więc tak, spójność. Dopasuj swoje działania, które dotyczą tego, co jest dla Ciebie dobre, do własnych wartości i wewnętrznych przekonań, więc musi być spójność w tym wszystkim, co zamierzacie zrobić. E, tak samo ta karta, e, ona mówi też już o czasie trochę przeszłym, więc mm, tutaj mm, to jest też karta, która zapowiada Wam, żebyście się skierowali ku spójności ze sobą. Wszystko, co robicie, co planujecie i co zamierzacie robić w przyszłości, zróbcie to w taki sposób, żeby było zgodne z Wami, żeby to nie było jakieś dla Was ani negatywne, ani broń Boże jakieś pesymistyczne, żeby to było coś, co sami chcecie osiągnąć, czego pragniecie i żeby to było zgodne z waszym sercem, z waszym przekonaniem, z, wła- z własnym wewnętrznym ja. No więc tak, działania, które należy podjąć, no to trzeba to najlepiej położyć się w miejscu, gdzie nikt wam nie będzie przeszkadzał i zagłębić się we własnych myślach w taki sposób jak medytacja, a następnie powiedzieć: Archaniele Michale, proszę Cię o pomoc w zorganizowaniu mojego życia i codziennych czynności, abym w całości pogrążył i zaangażował się w czynności, które odzwierciedlają moją wyższą świadomość. Proszę, pomóż mi pozbyć się zachowań, nawyków i działań, które wywoł- wywołały poczucie winy, wstydu w przeszłości. Pomóż zastąpić je odpowiednimi dla mnie działaniami. No więc tutaj jest taka, taka sprawa, takie zalecenie, poprosić Archanioła Michała o to, no jak słyszeliście już, żeby pomógł Wam po prostu być spójnym z własnym, z własnym ja, z własnym sumieniem, z własnym sercem i żeby po prostu postępować zgodnie ze sobą. To jest bardzo ważne w miesiącu maju, tak dla Was. I zobaczmy teraz tak, następna karta to jest prawo przyciągania. No właśnie, więc prawo przyciągania mówi nam tak: relacje i działania, które Ci kiedyś odpowiadały, yy, zmieniają się teraz, gdy, gdyż stajesz się bardziej wrażliwy i świadomy energii. No właśnie, tak jak wiecie, yy, wszystkie te działania, które tutaj wykonujemy, cała ta terapia i anielska, jak i tarot, to są pewne podpowiedzi, co należy w życiu robić i jakie kroki należy poczynić. Oczywiście to jest takie wspierające wszystko dla nas, żeby wiedzieć, jakiego kroku dokonać, jeśli mamy dylemat, jakiego wyboru do, dokonać. No i to wszystko jest na celu takim, żeby pomóc nam, prawda? No więc właśnie, tutaj prawo przyciągania mówi, że kiedyś odpowiadały nam pewne struktury w życiu, natomiast no, w momencie obecnym niekoniecznie są dla nas dobre. No więc y, Jak wiecie, wszystko to, co robimy tutaj, podnosi też naszą wibrację. Więc niektóre rzeczy, które kiedyś były z nami spójne, mogą okazać się dla nas ciężkie i już nie do przeskoczenia. Dlatego, że nasza wibracja się podnosi, my wszyscy tutaj stara, staramy się jakoś rozwijać duchowo, ponieważ zagłębiamy się tutaj w te wszystkie sprawy i tutaj pewne rzeczy mogą nie być z nami spójne już. Coś, co było do tej pory dla nas oczywiste, może być już dla nas po prostu nie do, nie do przeskoczenia, po prostu nie do pogodzenia się z nami. No więc tak, działania, które należy podjąć w takim właśnie momencie, gdzie aniołowie nam tutaj podpowiadają prawo przyciągania, więc należy zrobić, więc tak, po cichu zwróć się do Archanioła i do wszystkich aniołów, do aniołów związków, do Hamuela albo do anioła znajdującego się wokół ciebie, gdzieś koło ciebie, w twoim pobliżu. Obojętnie, po prostu poproś anioły i wypowiedz słowa. Archanie, Archaniele Ragielu, dziękuję Ci za pomoc w pozostaniu sobą. No i tak, w, w czasie tego przechodzenia w, tę, w taką ważną zmianę możesz powiedzieć również tak. Proszę o Waszą pełną i ciepłą pomoc w dobieraniu związków, kariery i różnych sfer życia, w których odczuwam zmianę, abym pozostał w moim własnym podejściu do wyboru. Więc tutaj jak najbardziej mm, możecie właśnie poprosić archaniołów, aniołów o to, abyście pozostali sobą i nawet jeśli się coś zmienia, to wasze podejście, żeby było zgodne z waszą intuicją i z waszym sumieniem, żebyście nie, nie, de-, nie podejmowali decyzji pod wpływem na przykład jakiegoś nacisku czyjegoś albo podpowiedzi czyjejś, tylko żeby wewnętrznie posłuchać i wysłuchać własnego ja i zgodnie z tym podejmować decyzje. No więc tutaj jest takie zalecenie. I takie działanie należy podjąć, więc w takim stanie skupienia poprosić te anioły i te archanioły o to, żeby pomogły Wam pozostać sobą i tak jak powiedziałam tutaj, żeby pomogły Wam dobierać wszystkie Wasze decyzje, które są Waszymi decyzjami i z wnętrza Waszego, głębi serca, z Waszego wnętrza. No więc tak, kolejna karta, którą dla Was wyciągnęłam, to jest ta anielska terapia, medium. Posiadasz naturalne zdolności do łączenia się ze zmarłymi bliskimi. No więc tutaj to jest taka karta, która zaleca Wam niemalże rozmowę z bliskimi. Może tak skieruję trochę na karty, nie wiem, czy dobrze widać. A ta karta zaleca Wam rozmowę z bliskimi i jak wiecie, wszyscy ci, którzy już przeszli na drugą stronę, wasi najbliżsi, zawsze będą podążać za wami, więc proście ich o, o wsparcie, o pokierowanie się dobrymi własnymi decyzjami, żebyście nie popełniali błędów, żeby wam podali jakieś wskazówki. Proście o sny, proście o wskazówki tego rodzaju. Zadajcie sobie jakieś pytanie, jeśli nie wiecie odpowiedzi na jakąś sferę życia, w którym kierunku należy krok wykonać, to proszę zadać to pytanie wszystkim tym, którzy już opuścili nas najbliżsi. Więc to musi być pytanie oczywiście jedno i precyzyjne. I dotąd pytajcie, aż to pytanie, aż to usłyszycie tą odpowiedź na to pytanie. Dosłownie. Może to być, nie wiem, gdzieś, może usłyszycie gdzieś na drodze, ktoś będzie rozmawiał, bądź w radiu, bądź w telewizji, może w filmie. No gdzieś taki jeden odcinek w, w, tego zdania może paść, gdzie po prostu dostaniecie tą odpowiedź w tym momencie i być może, że sytuacja jakaś niekoniecznie gdzieś tam w jakichś odcinkach czy gdzieś to będzie się działo, ale może sytuacja w życiu się taka przydarzy, że znajdziecie po prostu natychmiastową odpowiedź o to, co prosicie. Dobrze, działania, które należy podjąć w cichym pomieszczeniu, gdzie nikt cię nie będzie obserwował lub ci przeszkadzał, użyj papieru i długopisu do przeprowadzenia rozmowy ze zmarłą ci bliską osobą. Najpierw zwróć się do Archanioła Michała, aby czuwał nad tą rozmową, ponieważ jest on aniołem ochrony.
który zapewni, że odbędziesz rozmowę z odpowiednią osobą. Następnie napisz do bliskiej Ci osoby tak, jakbyście przeprowadzili rozmowę. Zapisz zakończenie rozmowy, które odczujesz jako fizyczne lub duchowe wrażenie połączenia się y, taką wizją i słowami usłyszanymi wewnątrz y, uchem. Pamiętaj, by poprosić Archanioła Michała o wszelką pomoc, jakiej możesz potrzebować. Na koniec rozmowy nie zapomnij podziękować Archaniołowi Michałowi za to, że, że cię, że cię chronił i za to, że doświadczyłeś tego właśnie. To trzeba napisać najpierw pytanie, a później albo opisać sytuację, która jest dla Was ciężka i chwilę się wsłuchać, jeszcze bardziej zagłębić myśli, zamykając oczy, a po czym zacząć pisać po prostu samemu to, co Wam intuicja podpowiada, jaka jest właściwa odpowiedź na wszystkie te pytania. Podczas takiego właśnie zadania można włączyć sobie, ja, ja zalecam, bo ja już tak jak wiecie, już wcześniej stosowałam tą terapię anielską też sama. Zalecam Wam włączenie sobie cichutko swojej muzyki, która po prostu, ale to nie może być taka muzyka, to musi być taka muzyka, która Was wprowadza w radosny taki nastrój. I jak sobie ją włączycie cichutko, wówczas oczy zamknąć i wtedy te myśli przychodzą Wam jak najbardziej pozytywne, nie, one są jakby nie sugerowane przez kogoś, tylko one wtedy wydobywają się jak najbardziej z Waszego wnętrza, z Waszej głębi. I ta muzyka, która jest właśnie taka, która Wam daje jakby taki, taką werwę do życia, ona Wam to, tak jakoś to się tak ze, wszystko współgra, zespoi, że będziecie wiedzieli, jaka jest ta odpowiedź i to będzie taka odpowiedź właśnie e, słysząca, to jest taka niby odpowiedź wasza, ale tak naprawdę to będzie podpowiedź tych, e, tych waszych przodków, którzy będą, bo to są właśnie duchy, które chcą jak najbardziej dla was, jak najlepiej. One są, one widzą, ale no same nie mogą nic zdziałać, jak wiecie. Dobrze, to tyle dla Was, baranki. Napiszcie, czy taki, czy taki rodzaj tej anielskiej terapii plus anielskie karty tarota i plus podpowiedź, czy, czy Wam się taki sposób czytania podoba. To jest oczywiście na miesiąc maj. No i tak, no jak będzie Wam się to podobało, to również zrobię Wam na kolejne miesiące. No czekam na jakieś, na jakieś komentarze.
Bardzo Wam dziękuję za, za taką chęć jakby współpracy z tymi aniołami. Zapraszam Was właśnie do takich pozytywnych myśli, pozytywnego myślenia, takich pozytywnych tutaj wniosków z tego wszystkiego, co tutaj robimy. I po pewnym czasie zobaczycie, że na pewno Wam to przyniesie ulgę i Wam to w dużym stopniu pomoże również zmienić siebie, zmienić myślenie, a pozytywne myślenie przynosi pozytywne zdarzenia w życiu, więc do tego Was właśnie zachęcam i do komentarzy, do polubienia, jak, jak, jak będziecie oczywiście lubili filmy te, które robię, to oczywiście będę dla Was robić i jak najwięcej będę chciała z Wami tutaj jakoś przez te wszystkie zdarzenia, które no, są, dzieją się, przechodzić, tak? No więc bardzo dziękuję, serdecznie Was pozdrawiam, barany, i zachęcam Was do komentarzy, do polubienia, oczywiście do subskrypcji też i, i do, do wspólnych rozmów. I jeszcze raz pozdrawiam serdecznie i zapraszam, jak będziecie chcieli, do kolejnego takiego samego czytania w miesiącu czerwcu. Do usłyszenia, barany.